Razie, wracając do tweeta Muska, Be quiet, small man. Dlaczego Musk wybrał formalny, obiektywny opis small man, skoro mógł sięgnąć po ostrzejszy, bardziej kpiący ton little man? Be quiet, little man. Historycznie wartość mężczyzny była mocno związana z jego siłą, wzrostem, rozmiarem. Większy, silniejszy, lepszy mężczyzna. Mniejszy, słabszy, gorszy mężczyzna. Dlatego sam obiektywny opis small man wystarczy, by wywołać poczucie nieadekwatności. Nie trzeba go dodatkowo podkręcać, żeby zabolało. Ale chyba nie sądzę, by Musk odnosił się do fizycznej postury Sikorskiego. Small może się odnosić nie tylko do czysto fizycznych cech, ale też do bardziej abstrakcyjnych. Musk sprowadza to do płaszczyzny władzy, bogactwa. Pewnie nie miał na myśli: jesteś fizycznie mniejszy ode mnie, small man. Bardziej w grze o władzę jesteś tylko małym graczem, nieistotnym pionkiem. Oczywiście to nie jest moja opinia, tylko analizuję z punktu widzenia językowego. Jego dobór słów w tym przypadku ma zdystansowany, stoicki styl. Jakby mówił, to nie jest obraza, to po prostu fakt, że jesteś nieistotny. Więc to jest skalkulowana polityczna zniewaga, a nie emocjonalne wyśmiewanie. Ale chciałbym tutaj jeszcze wspomnieć o potencjalnym, głębszym kulturowym podtekstem. Musk jest notorycznym trolem. Lubi żartować i wyśmiewać ludzi w sposób sarkastyczny, a czasem wręcz dziecinny. A tu warto poruszyć ważny aspekt anglosaskiej kultury. Kiedy w Ameryce mówimy o rozmiarach w kontekście mężczyzn, nie